Siemano, witajcie na moim kanale. Z tej strony Igor. Dzisiaj będę grał w Minecrafta na przetrwaniu, na skrzynce i już robię mapę, więc zobaczycie, jak mi to idzie. Zobaczcie, gdzie mnie zrespiło, zaraz coś wybudujemy. Teraz już gram dłuższą chwilkę i zobaczcie, co mi się udało zbudować. A teraz pójdę pokazać wam w środku, jak jest. Tu jest mój komputer. Tu jest moje łóżko. I tu też. Tu akurat jeszcze nie wiem, co będzie. Tu jest balkon mój. A tu jest moje kino. Zaraz go... Już? Zobaczcie, co mi się udało zbudować. Zombiego. Tu mi akurat nie wyszło. No i będę musiał dokończyć i zrobić. Patrzę, jak w środku mi wyszło. Jeszcze.
Typ, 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 typ. To pa, zostawiajcie suby, łapki w górę i suby z dzwoneczkiem, więc do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!